Ze względu na to, że korzystam z internetu mobilnego, to zawsze rozpędówka jest troszeczkę parę sekund. Słuchajcie, to tak szybciutko. Powinienem zrobić również transmisję na Facebooka, no ale dobrze, niech jest jak jest. Ku uciesze wielu kretynów, za przeproszeniem, ku uciesze wielu ludzi, którzy naprawdę z rozumowaniem mają jakiś poważny problem, nie sprawdziła się moja przepowiednia dotycząca zalania, zalania Wrocławia. Z czego się oczywiście w tym momencie bardzo cieszę, bo jak wiecie, ja zawsze mówię, że cieszę się, gdy zła przepowiednia się nie sprawdzi. Na razie się nie sprawdziła, chociaż to jeszcze nie koniec. Niektórym się wydaje, że jak fala powodziowa, główna fala przeszła, to już jest spokój, już jest wszystko załatwione. No niestety, to znaczy niestety dla właśnie takich ludzi ciężko rozumujących nie sprawdziło się. Słuchajcie, ja może zawsze to lubiłem powtarzać i będę powtarzać. Nie ma jasnowidzów stuprocentowych. To są odczucia, to są energie, które mogą się zmieniać. Możemy wpływać na przyszłość. Wielu z Was podjęło pracę energetyczną nad tym, żeby się ta powódź we Wrocławiu rozlazła. Pracowaliśmy nad tym, przesyłaliśmy pozytywne energie, tak? Hamowaliśmy wodę razem. Czyli mogę powiedzieć w tym momencie, że razem z Wami osiągnęliśmy jakiś pewien sukces. Że być może dzięki nam, dzięki wspólnemu wysiłkowi energetycznemu, przesyłaniu różnych energii, tak, hamujących, udało nam się tą wodę przyhamować. Ja wiem, że niektórzy popukają się w głowę i powiedzą, to jest niemożliwe, bla, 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 zawracanie głowy, a jednocześnie ci sami ludzie, którzy będą twierdzić, że to jest niemożliwe, że to nie działa, że nie ma czegoś takiego jak wpływ energetyczny na pewne sytuacje, będą uważać, że prognoza pogody musi być stuprocentowa i że się zawsze sprawdza, bo to są fakty. No i niestety, sorry, ale ja trudno mi jest zachować respekt dla ludzi, którzy rozumują w ten sposób, bo to jest lenistwo umysłowe. Nie ma prognoz, nauk- naukowe prognozy, ja już to wspominałem, przewidywanie pogody przez synoptyków jest formą przewidywania przyszłości, tylko za pomocą statystyk. Synoptycy nie różnią się niczym od jasnowidzów, <laughs> z tą tylko różnicą, że statystyczne przewidywania z reguły są mniej nawet trafne niż przewidywania jasnowidzów. Bo ja jednak jestem zwolennikiem myślenia o tym, że podświadomość ma największą moc analityczną, a nie statystyki. Statystycznie to krowa topi się średnio raz w tygodniu w stawie o głębokości pięciu centymetrów. To są statystyki. Także ku uciesze niektórych imbecyli, Nie sprawdziła się moja przepowiednia, ale też cieszę się ja. Ale ja się cieszę zupełnie z innego powodu. Nie z tego powodu, że jestem do dupy jasnowidzem na przykład, tylko z tego powodu, że jest mniej ofiar i mniej problemów. Co nie zmienia jednak faktu, że powódź ciągle trwa. Musimy o tym pamiętać, że to się jeszcze nie skończyło. Że jeszcze jest potężne zagrożenie następnymi opadami i powrotu, że tak powiem, do sytuacji wyjściowej. Jeszcze ciągle jest zagrożenie. Jeszcze ciągle jest to bardzo trudna sytuacja. I tutaj też, jak ja słyszę czasami, och, główna fala przeszła, już jest dobrze. Nie, nie jest dobrze, jeszcze długo nie będzie dobrze. I niestety moja przepowiednia w większości dotyczyła się tak naprawdę jednej rzeczy, a mianowicie tego, że ludzie, którzy w tej powodzi zostali poszkodowani, zostaną w pewnym momencie zostawieni tylko i wyłącznie z obietnicami. O tym zostanie oczywiście temat zapomniany. Zresztą media, jak zobaczycie, już coraz mniej poruszają temat powodzi. Nagle bardziej interesujące jest to, czy pani Świątek pierdnęła, yy, tudzież czy jakiś tam inny Lewandowski yy, piłkę lewą nogą czy prawą nogą yy, kopnął. To już zaczyna odchodzić na bok ten temat. I odejdzie, tak jak w latach dziewięćdziesiątych. Temat zostanie szybko zapomniany, bo ludzie tak właśnie rozumują. O, przeszła powódź, już jest spoko, nie? Już jest luz. A o tym, że będzie to lata odbudowy, to nikt nie pamięta. Nikt nie pamięta i nikt nie chce pamiętać o tym, że będą to lata odbudowy, że będzie wiele ofiar, którzy zostaną zostawieni bez środków do życia, którzy zostaną zostawieni z jakimiś śmiesznymi pieniążkami, które nie wystarczą im na odbudowę kurnika, a co dopiero domu. Także moja przepowiednia raczej tego się w tym momencie bardziej dotyczy, niż tego, czy tam zalało, czy nie zalało, bo to już nie ma znaczenia. I tak zalało, i tak zalało. I to wiemy wszyscy. I tutaj ta przepowiednia się sprawdziła, bo mówiłem już jakoś rok temu. Mówiłem, że nadejdzie, nadejdzie znowu po, powtórka z rozrywki. Powódź na skalę dziewięćdziesiątego siódmego roku. Także słuchajcie, błagam was, niektórzy pomyślcie. Nie ma stuprocentowych jasnowidzów. Jeśli szukacie stuprocentowego jasnowidza, to zrezygnujcie z mojego kanału, nie oglądajcie. Idźcie sobie do oszusta jednego pana, który ze służb jest, i albo do drugiego pana, który wcześniej podawał się za jakiegoś bazara, który twierdził, że ma żonę sędzią, potem się okazało, że to nie żona, że i tylko mąż, i, i nie żaden sędzia, tylko raczej nie wiadomo co. Idźcie sobie do takich, bo tacy twierdzą, że są stuprocentowi, będą was oszukiwać, będą was okłamywać, będą wam po prostu walić e, kit między oczy. Ten mój kanał to tak naprawdę, powiem wam szczerze, ja cały czas mimo wszystko tego typu umiejętności poddaję pod dyskusję. Zastanawiam się, jestem człowiekiem, po prostu uważam jednak mimo wszystko rozumnym, e, niezadufanym w sobie. Uważam, że Otwartość umysłu jest po prostu potrzebna. Jasnowidz od normalnego człowieka różni się tylko tym, że trochę bardziej słucha intuicji i trochę częściej ta intuicja słuchana, wysłuchiwana podsuwa właściwe odpowiedzi i właściwe rozwiązania. Ale to wiem, że niektórzy zrozumieją. Natomiast dobra, podsumujmy. Bardzo się cieszę, że na razie ta główna fala przeszła. Jakoś ten Wrocław został zaoszczędzony. Ale pamiętajmy o jednej rzeczy. Będziemy musieli pamiętać o tych ludziach, którzy zostali poszkodowani. Będzie trzeba o tym pamiętać. Będzie trzeba o tym przypominać. Nie pozwólmy sobie na to, żeby zostało to zapomniane. Nie pozwólmy sobie na to, bo to już zostanie za chwilę zapomniane. Za chwilę media przestaną o tym mówić. Za chwilę będzie znowu ważniejsze, czy pierdnęła pani Świątek, niż to, że zostali pozostawieni ludzie sami sobie, pozostawieni w sytuacji tragicznej. Mam nadzieję, że to jednak nie nastąpi. Mam nadzieję, że przynajmniej moi widzowie będą o tym pamiętać, że pani, będziemy pamiętać jeszcze długo. Ale zobaczycie. Zobaczycie, jak wielu ludzi zostanie pozostawionych samych sobie. Zobaczycie. Dobra, trzymajcie się.